Witam Państwa, Szczepan Jonko, tydzień siedem minut. Zaczynamy, bo będę próbował zmieścić się w tych naszych kochanych siedmiu minutach. Sensacyjna wiadomość, zaczęło się coś dziać w Radzie Powiatu. Jestem autentycznie pod wrażeniem wystąpienia i pytań radnego Walaska. I ten pot na czole starosty, te trochę zbywanie pytań przez prezesa R C M, no i później przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów powalił mnie na kolana. Pytania celne, w końcu radny Walasek z niejednej zdrowotnej miski jadł, więc fachowiec pełną buzią jest, a po drugiej stronie wydaje mi się, że natknął się na dyletantów, niektórych przywiezionych w pisowskiej teczce, a niektórych tańczących z PiSem pod rękę od wielu, wielu lat, czyli od czasów praktycznie komercjalizacji szpitala. Macie okazję, puszczę wam fragment wystąpienia radnego Walaska o sędzia sami.
Domyślałem się. Natomiast powiem coś szczególnie do Rady Nadzorczej i Zarządu, którzy przespali ostatnie trzy lata. Myślę, że rozszerzę w zapytaniach to później, interpelacjach. Nie dotyczy to pana i nie dotyczy to pana poprzednika z racji stażu pracy. Szanowni Państwo, szanowny zarządzie, szanowna Rado Społeczno. Przepraszam, Rado Nadzorczo, przepraszam bardzo. Najważniejsze oddziały dla mieszkańców powiatu, dla miasta, naszych miast, wiosek, czy to się komuś podoba, czy nie, to jest interna i chirurgia. Jeżeli te oddziały będą pracowały tak, jak się już zdarzało, tak jak przespaliście, tak jak przespaliście czas, to wszyscy będziemy dumni ze szpitala. Jeżeli będziemy pracowali tak, jak zastał dzisiejszy pan prezes, to będzie bieda z nędzą. Czy to się komuś podoba, czy nie, proszę przyjąć do wiadomości, że najważniejsze oddziały w każdym szpitalu powiatowym i wojewódzkim to oddział chorób wewnętrznych i oddział chirurgii ogólnej. Mogę mówić godzinami, co się działo z pacjentami z Białogardu. Nie byli leczeni. Poza P R-em nic nie funkcjonowało. Jeżeli chcecie Państwo, ja mogę to udowodnić. W moim szpitalu było siedemset pięćdziesiąt pięć hospitalizacji covidowych i dwieście zgonów. Leczyliśmy pacjentów z Karlina, Gryfic, Kołobrzegu, Białogardu, Koszalina, Słupska. A ja słyszałem, a ja słyszałem, jak pan wojewoda Wyznaczył również łóżka covidowe dla Białogardu i za kilka dni tych łóżek nie było, więc jeżeli tak ma wyglądać yy, współpraca, mówię o czasie przeszłym, bo COVID może wrócić i ja myślę, że wiem, jak wygląda piekło, bo moja jednostka to przeżyła. Yy, I myślę, że to, co pan powiedział, jeżeli będziemy współpracować, to będzie dobrze, jeżeli będzie zamiatanie pod dywan, to nie będzie dobrze.
I co? Wierzcie mi na słowo, namawiam was do obejrzenia sesji, tak z szybkim przelotem sesji Rady Powiatu, bo warto, warto pierwszy raz od dłuższego czasu zobaczyć, jak władza, że tak powiem, trochę głupczy. A już stwierdzenie starosty, że przeszłość należy, w zasadzie przeszłością nie należy w ogóle się zajmować, patrzeć tylko w przyszłość, dobrze wróży zarówno manufakturze spożywczej, jak i szpitalowi. No bo jak? Rozliczać? Nie. Zapomnijcie, bo to wszystko było pic na wodę, fotomontaż, to już się nie liczy. Zwalnianie pracowników, chodzenie pod rękę z dzierżawcą, niereagowanie na to zło, co działo się w szpitalu. Nie zapominajmy, że wyposażenie kuchni gdzieś wyparowało, opuszczany basen już się nie opuszcza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, o, o ojomie zlikwidowanym nie wspominając. Teraz pisowskie wsypane pieniądze mają zamknąć temat. Tańcowanie pod rękę z posłem Hocem ma przypomnieć, że ojcem sukcesu jestem tylko ja. Ja należy wstawić sobie pod odpowiednie nazwisko. Nie, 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 tak nie może być. Pytać trzeba i pytań należy zadawać dużo. I nie zbywać byle odpowiedzią albo tajemnicą przedsiębiorstwa. Także zobaczymy jeszcze w kampanii. Ale to, co się stało, to jest jakaś jaskółeczka, która może wiosny nie, ale jesień uczyni bardziej gorącą. Brawo, panie radny Walasek, brawo i jeszcze raz brawo. Nominaci pisowscy przywożeni w teczkach, pisowski sukces, publiczne pieniądze. To się wszystko teraz będzie odmieniało przez przypadki. No i konkurs chciałbym ogłosić, nie bardzo wiem jak go nazwać. Radny Borkowski ogłosił ciekawy konkurs Wiem kim jestem, a ja mam chęć ogłosić konkurs na zasadzie, kto popełni większą głupotę samorządową albo na ilość kiepskiego P R u w wykonaniu na przykład starosty, pani burmistrz, czy nawet Szczepana Jonko. Jeżeli uznacie, że któryś z nas najbardziej się wygłupia, nie ma racji i robi to, że tak powiem, bardziej pod śmieszność niż pod powagę, nie wiem, czy nie ufunduję takiego pucharu na przykład w konkursie gafa miesiąca, gafa kwartału, a potem gafa kampanii.
No może paść królowej by się też i załapał. Zostawmy już ten powiat, bo starosty jest wszędzie pełno, inni chcą go na tym polu dogonić, a ja zamierzam to robić tylko raz w tygodniu, jak robię od dłuższego czasu. A przecież ani starostą, ani burmistrzem nie jestem. W środę gorąca Rada Miasta rozpaliła mieszkańców, niektórym podniosła ciśnienie strasznie, jeśli chodzi o podatki. Tak do końca nie jestem przekonany, czy podnosić je w takiej wysokości, ale podnieść je trzeba. Te wpisy w mediach społecznościowych takie, że jak radny jakiś zagłosuje za podniesienie podatku, to trzeba go więcej nie wybierać, najlepiej to go obtoczyć smołą, pierzem i wygonić z miasta. To jest skrajny populizm, a nazwałbym to nawet głupotą. A tym bardziej, że y, część tych wpisów a pisali ludzie, którzy z kasy miejskiej tej kasy trochę doją. I jakoś oszczędzania na tym polu za bardzo nie widzę. Najchętniej to by wydoili jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, a pozostałym wytykaliby, że sobie to sobie bierzcie, a od moich wara. Nie, nie. Czas najwyższy nad projektem budżetu usiąść większą grupą, a nie tylko grupą trzymającą władzę i zastanowić się, co dalej z miastem. Jak to podźwignąć, komu zabrać, bo zabrać trzeba. Jeżeli ktoś mówi, że kryzys nie dosięgnie miasta, jest po prostu głupi i oszukuje. Ale jeżeli ma dotknąć najbardziej sprawiedliwie, to trzeba to sprawiedliwie w miarę rozdzielić. I tutaj będę oczekiwał wyjścia ze strony pani burmistrz z jakąkolwiek propozycją, a nie zaskakiwania radnych bez dyskusji podatkami. Zobaczymy, ilu za tym zagłosuje. A jeszcze jak do tego dołączą populiści, to zacznie się w mieście, mówiąc po chłopsku, lekka rozruba. Bo oczywiście tych, którzy zagłosują za, będą próbowali e, opluć, będą próbowali z nich zrobić e, niekompetentnych samorządowców, a tych, którzy zagłosują przeciw, będą chcieli nosić na rękach. To wszystko będzie po prostu zależało od wyniku głosowania. Także zobaczymy w środę. Mam nadzieję, że do pani burmistrz już dotarła informacja, że jako takiej większości w Radzie nie ma i zamiast rozpuszczać miasto o odwołaniu przewodniczącego Rady Miasta albo odwołaniu innych radnych, generalnie w sprawach personalnych, może czas najwyższy usiąść i wziąć się po prostu za robotę, ale razem. Nie w rozmowach indywidualnych, nie kupczeniem, nie straszeniem, tylko konkretem. I wtedy wyjdźmy do mieszkańców i powiedzmy, my zaoszczędziliśmy tyle, tu zaoszczędziliśmy tyle, tu obcięliśmy w ogóle tyle.
A wy też musicie ponieść ciężar, bo musimy to zrobić wspólnie. Ja wiem, że ci najsłabsi finansowo no, dostaną w tyłek najmocniej. Średniaki sobie jakoś poradzą, bogaci w ogóle na to nie będą zwracali uwagi i też będą dupy opalali w Grecji czy gdziekolwiek. No bo taka to jest prawda. Ale jeżeli wyjdziemy z jasnym przekazem, dlaczego to robimy, po co to robimy i że nie można tego zrobić inaczej, to jest szansa mieszkańców przekonać. A cały czas powtarzam, kryzys jeszcze jest w przedpokoju. Zobaczymy, jak jesienią po nowym roku wejdzie całkiem do naszych domów. Wtedy to dopiero będzie wrzask. Wtedy to dopiero będzie populizm. I wtedy będzie szukanie winnych. Ja z racji tego, że dobrowolnie chciałem zostać radnym, wszelkie decyzje wezmę na klatę i spróbuję je umotywować. Ale nie życzę sobie, aby mnie ktoś straszył, szantażował, opluwał i tak dalej. Ja się nie czuję związany jakąkolwiek relacją z tymi, którzy wypisują takie bzdury. Tak by to wyglądało. Także zapraszam w środę, bądźcie aktywni i dwie uwagi dni ostatnich. Dzwoniło do mnie dwoje mieszkańców i dzisiaj wracając ze spaceru zaczepiła mnie jedna z mieszkanek, że jak to się stało, że dzwonili, dowiadywali się, że wejściówek na imprezę, która się dzisiaj odbyła, czy chyba wczoraj, na boisku, na stadionie Disco Polo, że wejściówek już nie ma. A okazało się summa summarum, że ludzi na tym koncercie, nie będę go nazywał inaczej, Disco Polo nie lubię, lubić każdy może, ja akurat za tym nie przepadam. Ludzi było tam niewiele i jak to skonfrontować z tym, że informacja poszła, że wejściówek już nie ma. To było to puścić na żywioł. Wokół stadionu czy wokół tego boiska może się zmieścić sto, dwieście, pięćset, tysiąc ludzi. Trzeba było nad tym zapanować, a nie jakieś wejściówki, kombinacje, permutacje. Zresztą w ogóle tych koncertów i kultury jest trochę więcej, ale mam takie wrażenie, że pani dyrektor Aniu, przepraszam, że tak cię troszkę dotknę, chce pokazać, że jednak ma jakiś pomysł na Centrum Kultury i Spotkań Europejskich, że chce to rozruszać i, i że no, ma jakieś nowe pomysły. Ale to wszystko kosztuje. To wszystko kosztuje i na pewno mieszkańcy będą pytali, podatki podnosicie, a organizujecie, to na pewno pracownicy kosztują, ci wykonawcy kosztują, czy to jest potrzebne? Nie wiem. Trzeba było po prostu nad tym dyskutować. Kultura jest też potrzebna, ale też na pewno trzeba będzie ją kroić. Nie czarujmy się.
Wszędzie ten torcik musi być pokrojony i bardzo często niezjedzony, bo nie da się mieć ciastka i zjeść. Niestety nie. Zapraszam na najbliższą sesję. Obserwujcie, wyciągajcie wnioski, podpowiadajcie nam, bo my nie jesteśmy ani najmądrzejsi, ani najsprytniejsi, ani nie wiem, nie jesteśmy naj, naj, naj. Ale z drugiej strony nie straszcie nas i nie szantażujcie, tylko pomagajcie. Bo my jesteśmy dla was, a wy jesteście dla nas. Razem możemy zrobić więcej. Jak będziemy się napierniczać, to do niczego dobrego nie dojdziemy. I to wszyscy po kolei. Bez względu na to, jakby to nie wyglądało. Koledze dziennikarzowi Krzysztofowi Szy radzę bardziej wyważone teksty. To tak na koniec. Krzysiu, podpisuj się pod tym, co robisz, nie strzelaj anonimowo, bo to wygląda głupio, czepiasz się miasta na każdym kroku, ale poczekaj. Niedługo i powiatowi zajrzymy do koszyka, bo u nas nie jest najlepiej, a u was wcale, wcale lepiej nie jest. A nawet bym powiedział, że może gorzej. Tylko macie bardziej komfortową sytuację, bo nie uchwalacie żadnych podatków, a ta dziewięćdziesiąt czy il, prawie wszystkie pieniądze, które do was trafiają, to są pieniądze nie wasze, tylko przychodzące z góry, z moich podatków również. Więc więcej gospodarności, mniej propagandy i więcej rozsądku. Do zobaczenia po sesji i w najbliższą sobotę albo niedzielę, bo praca może się jeszcze ułożyć różnie. Zapraszam. Do zobaczenia.